O słodki wrześniu! Twoje pierwsze podmuchy wiatru przynoszą szelest suchych liści i śmiech wiewiórki, chłodne, świeże powietrze, z którego tryska zdrowie i wigor i obietnicę niezmierzonej radości w przyszłości. Pisał w ubiegłym stuleciu amerykański poeta George Arnold. Nie wiem, jak z tą niezmierzoną radością, drodzy słuchacze, ale rozpoczynający się jutro wrzesień z pewnością przynosi jakąś nową energię. Dzieci wracają do szkół, dorośli do pracy, co sugeruje, że czas wakacyjnej laby się skończył i że trzeba znowu bardziej uważnie popatrzeć na swoje życie. Życie ucieka, czytamy w hinduskiej księdze mądrości Shanti Vachan Bhandar. Czas nie czeka na nikogo. Warty obserwacji jest cel, dla którego spędza się własne życie. Tak, tak, kochani, pory roku następują po sobie, a my przyjmujemy ich następowanie jako coś normalnego, coś, co będzie się powtarzało wiecznie. To być może jest prawdą w stosunku do życia Ziemi, ale raczej nie wobec nas samych. Dla nas każdy wrzesień, ba, każdy dzień, każda godzina września powinny być postrzegane jako wyjątkowy przywilej. Tak jak upływa czas, tak i wasze dusze muszą podążać ku większemu rozwojowi waszego życia w duchu, pisał Paramahansa Yogananda. Inicjatywa, by podjąć ten najważniejszy życiowy obowiązek, często ginie pod nagromadzonymi odpadkami ludzkich nawyków. Życie ma sens, gdy wykonujesz tę najważniejszą pracę, jaką jest odkrywanie sensu i prawdziwych wartości swojego istnienia. No tak, wydobyć się spod ciężaru własnych nawyków nie jest łatwe. Sam obserwuję to każdego dnia. Niektóre z nich, na przykład zdrowe rutyny codziennego życia, zdają się być funkcjonalne. Inne, jak spędzanie całych godzin w mediach społecznościowych czy na oglądaniu telewizji, niekoniecznie trzymają naszą uwagę na zewnątrz.
To co jest tym sensem i prawdziwą wartością naszego istnienia? Shanti Vachan Bhandar przekonuje, że celem ludzkich narodzin jest połączenie długo rozdzielonej świadomości z Panem. Do podobnego wniosku doszedł chiński filozof Lao Tzu. Każde odrębne istnienie we wszechświecie powraca do wspólnego źródła. Czytamy w Tao Te Ching. Powrót do źródła przynosi ukojenie. Jeśli nie rozpoznasz źródła, błądzisz w zamęcie i cierpieniu. Gdy odkryjesz, skąd pochodzisz, stajesz się naturalnie wyrozumiały, wolny od przywiązań, rozbawiony, dobrotliwy jak babcia, pełen godności jak król. Zanurzony w cudzie Tao, potrafisz przyjąć wszystko, co niesie życie, a gdy nadejdzie śmierć, jesteś gotów. Przyznacie Państwo, że to bardzo ładna wizja. Być naturalnie wyrozumiałym, wolnym od przywiązań, rozbawionym, dobrotliwym jak babcia i pełnym godności jak król. Tego na ogół nie osiąga się, będąc powierzchownie religijnym. Do tego trzeba czegoś więcej. Konieczne jest, by wejść w kontakt z własną świadomością, innymi słowy, z samym sobą. Cud Tao, cud stopienia naszej świadomości z tą boską jest dla nas dostępny w każdej chwili. Trzeba tylko zajrzeć w siebie. Ten wysiłek podobno jest dla nas bardzo korzystny. Człowiek, który, obdarzony tym cennym ludzkim życiem, z oddaniem poświęcił się Panu, przesiąkł pokorą i zasłużył na Jego łaskę, jest prawdziwie błogosławiony. Błogosławieni są również jego rodzice, jak i ci, którzy podążają jego śladami. Czytamy dalej w Shanti Vachan Bhandar, która dodaje: zawsze miej świadomość swojego celu i pamiętaj, że czas raz utracony nigdy nie wraca. Kochani słuchacze, niech ten zmieniający się sezon roku uczuli nas wszystkich na upływ czasu, co nie znaczy, że nie możemy się cieszyć tym, co przynosi nam wrzesień. Wszak nic nie stoi na przeszkodzie, by wejść w kontakt z sobą w ciepłych promieniach wrześniowego słońca.
Pozwólcie, że zakończę tę notkę jeszcze jednym wierszem też XIX-wiecznego poety Carlosa Wilcoxa. Dodajmy w bardzo foremnym tłumaczeniu co-pilota. Minęło lato spieczone żarem, wrzesień cicho nadchodzi, jak aksamitny zmierzch roku, co łagodnie gaśnie. Wszystko tu łagodne, samotność kojąca, pokój głęboki. To czas, co blaknie, nim liść w ciszy opadnie. W prawdzie, prostocie i miłości Piotr Rajski.